Oddaj zło do ziemi. Każdy z nas czasami czuje się przytłoczony. W takich momentach, kiedy negatywna energia gromadzi się w naszym ciele, istnieje prosta, ale potężna formuła magiczna, która pomoże nam oczyścić aurę i oddać całe zło do ziemi. Formuła brzmi: Matko Ziemio, potężna i silna, zabierz to, co ciemne, to, co złe. Oczyszczasz moje serce, oczyszczasz moje ciało, oddaję Ci wszelkie troski i cierpienie. Niech zło odejdzie, niech światło we mnie zostanie. Wypowiadając te słowa z intencją, kierujemy negatywną energię w stronę Matki Ziemi, która potrafi ją przetransformować. Wyobraź sobie, jak ciemność spływa z ciebie, przez twoje stopy, głęboko w ziemię, gdzie zostaje rozpuszczona. Poczuj, jak wraca do ciebie jasność i spokój. Nie bój się oddawać zła ziemi, ona jest naszą opiekunką i nauczycielką. Kiedy poczujesz się gotów, zakończ rytuał słowami: Dziękuję za oczyszczenie, jestem pełen światła i miłości. Pamiętaj, że natura zawsze wspiera nas w naszej duchowej podróży. Dbaj o swoją energię i nie pozwól, by negatywne wibracje zagościły na stałe w twoim sercu. Wróżbita Łukasz Wencka.